Witajcie, jestem Delphi.
A ja Jasmine, a to jest nasz styl i szyk. Dziś łączymy się z Ambar, która jest w Cancun.
Cześć wszystkim.
Pokaż, gdzie teraz jesteś.
Oczywiście. Muszę wam powiedzieć, że to miejsce jest niesamowite. Spójrzcie.
Super! A gdzie jest Matteo? Miałyśmy improwizować.
Matteo jest kochany, naprawdę. Spójrzcie, jaki dostałam od niego piękny bukiet kwiatów. On jest taki wspaniały. Poszedł do domu przynieść mi szklankę soku, ale jak wróci, spytajcie go, o co tylko chcecie.
Tak jak wam obiecałyśmy, połączyłyśmy się z Ambar, królową wrotek, oraz z Matteo w ich letniej rezydencji. Powiedzcie, jak się bawicie?
Cześć wszystkim. Jesteśmy tutaj razem z Matteo. Zakochaliśmy się w tej rezydencji. Wygląda jak ze snów, tak?
Tak, jasne. Dużo wczoraj śniłem.
Świetnie. Jak widzicie, Matteo jest po prostu rozmarzony.